Jest piątek, 27 stycznia, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, czas na losowania gier Lotto. W Eurojackpot można wygrać niewyobrażalnie wielkie pieniądze, na przykład ponad 213 milionów złotych. Taka wygrana w Polsce padła jak na razie raz w sierpniu zeszłego roku. Mam nadzieję, że dziś padną kolejne gigantyczne wygrane. Ale zanim jednak przejdziemy do losowań, przypomnę, że w Eurojackpot dzięki kuponom cząstkowym można grać wspólnie z wybranymi przez siebie osobami. Po szczegóły zapraszam na stronę lotto.pl. Jutro sobota, więc dzień losowania Lotto. Tym razem do wygrania mogą być nawet 3 miliony złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto można zagrać o 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Trzymam kciuki za kolejnych Lotto milionerów i zapraszam do gry w punktach Lotto i online. Tylko do jutra trwa promocja w Multi Multi. Teraz typując 9 liczb można wygrać więcej, bo wygrane z takich zakładów zostają powiększone o 50%. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 50, 72, 43, 36, 48, 76, 42, 66, 25, 33, 55, 60, 35, 62, 16, 12, 58, 8, 44, 65, liczba 65 z plusem. W Mini Lotto typuje się tylko 5 liczb, a wygrać można setki tysięcy złotych. Do tego w tej grze wygrane padają najczęściej. Na przykład wczoraj w Zarzeczu padła piątka warta 330 583 zł. Gratuluję zwycięzcy. Zapraszam na losowanie Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Oto wylosowane liczby: 12, 23, 25, 33, 16. W kaskadzie główna wygrana to 250 tysięcy złotych. Takie pieniądze czekają na graczy aż dwa razy dziennie. I co ważne, jeden los za 2 złote to aż dwie szanse na wygraną. Wylosujmy 12 liczb w kaskadzie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby: 24, 11, 18, 13, 12, 6, 4, 15, 23, 8, 22, 20. Eurojackpot to okazja na wielkie wygrane i spełnienie marzeń, a w tę grę można grać aż w 18 europejskich państwach i wszyscy gracze, niezależnie od kraju, mają taką samą szansę na wygraną. W dzisiejszym losowaniu do zdobycia było 440 milionów złotych. Poznajmy szczęśliwe liczby. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną 20 a 21 w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: 4, 29, 34, 9, 37 oraz 3, 12. Gratuluję wygranych. Na stronie lotto.pl obejrzą Państwo retransmisję losowania i sprawdzą wyniki losowań wszystkich naszych gier. W Ekstra Pensji można wygrać od 5 tysięcy złotych do nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Życzę Państwu Ekstra Pensji na długie lata i zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby: 10, 29, 23, 24, 9. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Pensji jest liczba 3. W losowaniu Ekstra Premii można wygrać 100 tysięcy złotych od ręki. By zagrać o takie pieniądze, wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu Ekstra Pensji. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby: 19, 33, 30, 6, 27. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Premii jest liczba 2. Na kolejne losowanie Eurojackpot zapraszam już we wtorek. Do wygrania będzie pół miliarda złotych. Warto spróbować szczęścia. W Eurojackpot, jak też w inne gry Lotto, można grać przez internet na lotto.pl lub w aplikacji mobilnej. Jest już z nami ponad milion osób grających przez internet. Z łatwością mogą Państwo do nich dołączyć. Na koniec spotkania z grami Lotto zapraszam Państwa na jutrzejsze losowania Multi Multi i Kaskady o godzinie 14, które z przyjemnością dla Państwa poprowadzę. Spokojnego wieczoru, dobranoc.